Maja Hyży planuje backslash Sylwester Marzeń z backslash przed występem zrobię test ciążowy backslash wideo. Maja Hyży wystąpi podczas Sylwestra Marzeń z dwójką. Celebrytka już od jakiegoś czasu zapowiadała swoją obecność na hucznej imprezie. Nie mogło jej też zabraknąć na konferencji promującej zabawę sylwestrową w Zakopanem. Podczas środowego wydarzenia, kiedy Maja chadzała sobie w różowym kombinezonie, Pudelkowi udało się zaprosić artystkę na krótką rozmowę, w której zdradziła M. Im co zaprezentuje widzom podczas tegorocznej sylwestrowej nocy, a także przyznała, czy chciałaby zacząć rozwijać kariery swoich dzieci. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. W rozmowie celebrytka wyznała, że przygotowania do imprezy trwają już od dobrych dwóch miesięcy. A ona sama pokaże się widzom w spektakularnej kreacji, a jej repertuar na tegoroczną noc nie przewiduje nudy. Będzie się świecić, będzie seksy, będzie dużo złota. Będzie ciężko, ale mam nadzieję, że dam radę wejść na scenę z tym całym ciężarem, zapowiadała. Zeszłoroczny Sylwester okazał się dla piosenkarki wielkim coming outem, bo właśnie wtedy ogłosiła światu, że spodziewa się dziecka. W związku z tym reporter Pudelka podpytał piosenkarkę o to, czy uda jej się przebić wiadomość sprzed roku. Przed Sylwestrem zrobię test ciążowy. Zobaczymy. A nuż, widelec przebije, mówiła roześmiana. Jesteście ciekawi, co jeszcze powiedziała? Zobaczcie cały wywiad.